Nie suplementuj kolagenu. Suplementacja kolagenem zyskuje na popularności, ponieważ kolagen jest kluczowym białkiem strukturalnym w organizmie, który wspiera zdrowie skóry, włosów, paznokci, stawów i mięśni. Oto kilka korzyści wynikających z suplementacji kolagenem. Poprawa elastyczności i jędrności skóry. Kolagen może pomóc w redukcji zmarszczek i drobnych linii, a także wspierać proces regeneracyjny skóry. To jest wzmocnienie włosów i paznokci. Regularne przyjmowanie kolagenu może przeciwdziałać wypadaniu włosów oraz wzmacniać paznokcie, zapobiegając ich łamliwości. Wsparcie dla stawów i ścięgien. Kolagen jest ważnym składnikiem chrząstki, ścięgien i więzadeł, co może pomóc w zmniejszeniu bólu i sztywności naszych stawów. Poprawa zdrowia kości. Suplementacja kolagenem może zwiększyć gęstość mineralną kości, co jest szczególnie ważne dla osób starszych. Ale czy kolagen jest dla każdego? Otóż nie. Osoby zmagające się z przerostami patogennych bakterii, takie jak Helicobacter, Clostridium difficile, powinni wstrzymać się z suplementacją kolagenu, gdyż zawarta w nim prolina może stanowić pożywkę dla wymienionych patogenów. Dodatkowo niektóre źródła donoszą, że kolagen może podkarmiać komórki w endometriozie i powodując jej nasilenie. Badania naukowe w tym temacie wciąż trwają. A kto chce wiedzieć, jaki kolagen ja stosuję, proszę pisać w prywatnych wiadomościach.